A jakaś wycieczka. Soblówka na przełęcz Przysłop, na Wielką Rycerzową i zbieg jeszcze nie wiem którędy do Soblóweczki. Dobry. Przełęcz Przysłop osiągnięta. W lewo można by na Beskid Bednarów, tam i potem na Oszust. Dwa zacne, strome podejścia i dalej zbieg na Przełęcz Glinne. A ja w drugą stronę, czyli w prawo od wyjścia, szlakiem niebieskim na Wielką Rycerzową. Początek podejścia z Soblówki szlakiem zielonym na Przysłop bardzo sympatyczny. Nie ma stromego wcale, wygodna droga, właściwie bez błota. Ale już od przełęczy szlak niebieski zdecydowanie stromszy. Troszeczkę błota, troszkę mniej wygodnie, ale za to wysokość zdobywa się szybko. Jest i wierzchołek Wielkiej Rycerzowej. 1226 metrów. Dalej grzbietem szlak czerwony w stronę Przegibka. Oczywiście z odejściem lekko na bok, bo samym czerwonym dalej to na Wielką Raczę. Do hali i do Bacówki szlak niebieski w dół.
Jest i hala z Rycerzowa, z której jest jeden z piękniejszych widoków w Beskidzie Żywieckim. Tam gdzieś ponad drzewami Mała Fatra, Babia Góra pięknie, Pilsko. Myśmy poszukali Lipowska, Romanka tam pewnie sterczy, a gdzieś tu za drzewami daleko, daleko Skrzyczne, Barania Góra. A w niedzielny poranek po upalnej, dusznej sobocie chłodniutki. I dlatego ruszam wcześnie, żeby troszeczkę potrenować na kolejnym swoim klasyku. Nie wiem, czy na Rysiankę, czy może tylko do Redykalnej. Na razie cisnę. Moja klasyczna wycieczka z Doliny Nickuliny wiedzie do niebieskiego szlaku Rajcza Hala Boracza. Jestem No i jestem na hali Rysianka. Daleko, daleko widać Tatry. Pilsko. Pięknie. No i Babia Góra, wierzchołek. Schronisko. Tuż. Cześć. Cześć. No, wycieczkę klasyczną, poranną, niedzielną można kończyć bardzo różnie. Można zbiegać czarnym do Boraczej i drogą stokową, którą się podchodziło. Można pobiec żółtym do końca, do kapliczki i wracać do góry troszeczkę asfaltem. A można przez łąkę, przez krzaki dobiec do takiego tajnego trawersu, pokonać strumyk i już być w domu. I taką oto wersję wybrałem.